Siemanko, w... co mamy dzisiaj? Wtorek, o godzinie dziewiętnastej, późno. Zbrojenie przyjechało, ale nie było możliwości, żeby tu je podrzucił, ani pomysłu w sumie wcześniej. I teraz się męczymy z sąsiadem, jak to kurde rzucić tak, żeby nie pogiąć, a żeby to odłożyć jakoś. To się wbija, ale muszę to... Inaczej tego nie zrobimy. Trzeba po trochu łazić i to podnosić i powoli opuszczać. I to będzie jedyna opcja, żeby to jakoś powoli złożyć, żeby nie pogiąć tych, tego pręta. A chcę go tu dzisiaj położyć, bo jutro przyjeżdża bloczek. I kurde, niezbyt to był dobry pomysł. Zejdzie z piętnaście minut z tym pewnie. Ale innej opcji nie ma. Trochu po trochu i damy radę. Właśnie tak. W sumie mógłbym ciągnąć do lewej, ty. I się on ładnie rozłoży, tylko trzeba by było... No, to byłby plan, ty. Co za gościu ze mnie, zobaczcie. Jeśli będzie mi się ślizgać, to kłaść go.
Bardziej chyba tą...
Gdzie, gdzie jest krócej, nie?
Bardziej w tą stronę.
To w tą.
Tą, nie?
Ta. I tyle. Może będzie szło tak, czy nie? Co ty? O, właśnie tak. Uważaj. I się trochę jeszcze zaprze. Co za sucz. Pierdzielony.
Patrz teraz!
No ale i tak, i tak, wiesz co? O, czekaj, niech się bujnie. I teraz przesuniemy. Lekko do góry. O, właśnie tak. A tu zaraz sobie już ułożymy. <laughs> Robię to pierwszy raz, więc się nie śmiejcie. Zaraz opowiem, o co chodzi, jeśli chodzi o całe rozwinięcie dzisiejszego dnia. O, tam to już nie łapie.
Dobra, teraz zsunę już to. Teraz to już to zsunę. Teraz sobie weźmiemy elegancko, podsuniemy całość. Ho, ho, ho! To było takie kurde łatwe. Nie ma szans jeszcze. Jeszcze mi te krzoki tutaj wchodzą. Nie było czasu posprzątać, bo deszcz. Dzisiaj, ale dobra, zaraz zleci już, kurde. O, właśnie tak. I nawet w całości. Dobra, to ja sobie to poukładam teraz, podrzucę na miejsce. Tu później będę miał wszystko bliziutko, żeby ewentualnie sobie kręcić te zbrojonko. siedemset metrów bieżących e, dwunastki. siedemset metrów bieżących dwunastki i do tego trzysta metrów na strzemiona. Nie wiem, czy mi zabraknie, czy nie. Mam nadzieję, że dobrze policzyłem. A jak zabraknie, no to nie ma z tym problemu żadnego, no bo jak to się nazywa? Stówkę tylko za, za, za dowóz, także bez tragedii w najgorszym przypadku będzie, jak coś będzie brakowało, tam nie wiem, parę, parę pręcików. Mokro się zrobiło, nie wiem jak jutro będzie tu z majstrem, tym, który będzie wjeżdżał z samochodem. Najwyżej mu sypnę troszkę piasku, ale nie siadam tutaj nawet mecelakiem, więc nie powinien mieć on problemu z tym. Dobra, to jak się ogarnę, to odezwę i przewinę wam temat, co się udało dzisiaj załatwić, a co nie. Eee, no i w sumie tyle. Zaraz będę. Dobra, wiozę sobie jeszcze pręcik na strzemiona, żeby to wszystko leżało w jednym miejscu. No i w sumie tyle, no. Będzie tu ogarnięte, żeby mógł jutro wjechać towar. Co jeszcze mi się udało ogarnąć? Geodeta będzie w piątek, yy, żeby wyznaczyć yy, wykop. Co jeszcze mi się udało ogarnąć? Yy, nie udało mi się ogarnąć kostki. Dopiero w, kostka dopiero w poniedziałek niestety. O, zaczyna się sypać. Kostka dopiero w poniedziałek. No nie, nie mówcie, że wszystko będzie lecieć zaraz. O. Kostka dopiero w poniedziałek, yy, także nie mogę robić wjazdu. Pozwolenie jest, wszystko jest, no ale nie ma materiału niestety. Zdziwiłem się na maksa, bo tam dziesięć metrów mi wychodzi ogólnie tego materiału. Mówię, kurde, żeby dziesięć metrów nie było na miejscu, a to jeszcze w miejscu, gdzie to produkują, więc tak słabo. Chyba że nie robią czerwonej tu na miejscu, tylko szarą może, też tak może być. Yy, no i co? No i tak myślę, co tu jutro robić. No nie ma żadnego wyjścia, po prostu musimy ten piach i to wszystko tutaj tam rozrównać, ile pójdzie, resztę rzucić tam na róg. Yy, I później co? I później będziemy myśleć o tym, żeby No żeby tam wszystko wy, wyrównać, ten gruz to tam kupę taką mam takiego lipnego, to pójdzie na sam początek tam w dół, żeby w razie później przy wykopach nie było jakiejś lipy tam, yy, że się syfu nasypie, a resztę rozrównamy ile będziemy mogli i zostawimy na kupeczce po prostu, tam w dole, żeby tu było miejsce już na to, jak przyjdzie geodeta, że miał ogarnięte, że mógł sobie wyznaczyć wykop. No i później zobaczymy co dalej, jak dalej, co pójdzie, co i jak. Ogólnie poci mi się miska w mecelaku, yy, tam ktoś to robił, to dał ciała, widocznie nie odtuścili dobrze przed daniem tej uszczelki w płynie, jak to się na to mówi. I, no i po prostu jest muka, także jeśli o to chodzi, no to... Także nie powiem tych strzemem, bo to będzie lipa na maksa. Też, nie? Tak mi nie siądzie. Dobra, idę sobie, może ręcznie to zrzucę. Cofnę trochę. No i chyba będę musiał się wziąć za to, no bo mi trochę cieknie już z tego silnika i wkurza mnie to, irytuje. Przy okazji wymienię olej na nowy, filtr mam, także to też trzeba będzie zrobić, jak znajdę czas. Także no mówię, trochę dało się ogarnąć. A co jeszcze? Yy, krawężnik. Mam też krawężnik, mam też dwa obrzeża. Takie same jak te tu, co są potrzebne. Pięknie. O to chodziło właśnie. No i co? I no i powoli do przodu. Jak będziemy mieli wykop już wyznaczony, no to też będzie można z nim zaczynać. Tak naprawdę, zanim, jeśli w sobotę się za to wezmę, no bo miałem robić tam przy domku, więc nie wiem też, może się nie wezmę, ale w każdej chwili, nawet jak już będzie wjazd rozpoczęty i skończony w sumie, no to będę mógł lecieć już z wykopem. Powoli. Dogadaliśmy się też z kierownikiem, że jak się wykop zrobi, to nie będziemy kopać pod ławy, tylko pierw zrobię całe zbrojenie, żeby wszystko było gotowe. Mam maszynę, żebym mógł to sobie te zbrojenie zapodać do środka, więc z tym nie ma problemu. No i tyle. I, i wtedy dopiero wykopiemy. Jak zbrojenie całe będzie na ławy gotowe, se leżało, bo widzicie, jakie warunki są pogodowe, wszystko się zmienia. U nas to dzisiaj prawdziwa jesień, szczerze mówiąc. Także trochę dzisiaj pojeździłem, takie barierki też załatwiłem, żeby można było postawić na chodniku, jak będzie robiony ten cały wjazd. Bo to też musiałem skoczyć, no i tak zleciał, kurde, dzień. No deszcz co chwilę padał. I tak jestem w szoku, że tu tylko tak się troszkę błoci, a że nie ma jak jakiejś większej afery z tym. Sąsiedzi myślą, że on jakiś walnięty, ale nie wiem, o której mi przyjadą z tym bloczkiem jutro, także chcę mieć to ogarnięte i działać sobie od rana z piachem, o ile oczywiście pogoda pozwoli. Mam nadzieję, że tak będzie. Zaraz jeszcze z wana chcę te obrzeże i krawężnik chcę wrzucić. I tak to dzionek zleciał kolejny. Jutro już będziemy mieli środę.
Dobra. Wrzucę sobie tylko to. Nie wiem, która jest godzina, żeby czy też nie przeginam pały już właśnie, jeśli chodzi o hałasy. Ale ja pierdzielę, dwudziesta dziewiętnaście, ty. Idę zaraz do domu, tylko jeszcze to rozładuję, słuchajcie, i zawiozę, tylko tam położę. A, i co jeszcze mam na ławy drutowe, też sobie wziąłem drewno, mówię, jak już jestem tam, to już kurde wezmę. I wziąłem. <laughs> Także mam deskę, mam e, łaty. Stój, żeż. Mam łaty, żeby później to elegancko, nie wiem jak to się będzie wbijać tu w tą ziemię. Ale jak nie, to, to coś się wymyśli. Zobaczymy. Miałem zwężyć widły, ale to dobra, to zaraz. Czy mnie dziabnął w transita, bo szkoda. O, dokładnie tak. Wrzucamy to. O jeszcze, kurde. Do przodu. Oj! Zajeb. Wiatr to też dzisiaj jest nasz. Nie jest nasz dzisiaj sprzymierzenie, sprzymierzeniec ro, robót. Dobra. Wrzucamy to, a jeszcze mógłbym widły trochę, żeby... Kurde, oparłem trochę je o ten. Zwężyć. Dwa obrzeża i krawężnik, to już tam se rzucę. Na miejsce, jak już jestem. Drzewo niech se leży. Na razie tutaj w suche. Cyk. I krawężnik. To ta cięższa. Ugh. Jeden mi potrzebny tylko, no bo tak myślę, że jeden właśnie będzie tylko potrzebny. Tak mi się wydaje, że więcej nie będę potrzebował, jeśli o to chodzi. Bo to tylko tam skos będzie, także docinka dwa metrowe pójdą. Je pod skosem se utnę. Na tym zjeździe całym i tyle. Dobra, mamy to. Jedziemy to zawieźć teraz tylko i... Kurde, drzwi tu <laughs> muszę zamknąć, bo mogę, może się okazać, że van będzie bez drzwi po moim przejeździe. Kurde, się zgrzałem, jak, jakbym biegał. Idę przymknąć, bo naprawdę nie ma co świrować.
No, to drewno zostaje, do jutra nie ma sensu tego wyciągać. Zaraz też pakuję wszystko i będę uciekał. Także co, no widzimy się jutro, może coś więcej będę mógł przygrać, pokazać, jak walczę z tym, z tym piachem. Nie wiem, będę sobie chyba rozsypywał delikatnie łyżką, ile będę mógł, a resztę wezmę sobie jakąś łatę ładnie i ten objadę. Nie wiem, czy to zagęszczać też, czy nie. Czy jest sens. Może przelecę zagęszczarką, a może nie, bo nie będzie chciał mi po tym jechać. Zobaczymy, co to będzie. Dzień pokaże. Dzisiaj też myślałem, że zrobię co innego, a wyszło kompletnie co innego, więc... To co? Pozdrawiam was wszystkich. Wczorajszy filmik, gdzieś mi scena ostatnia uciekła, nie wiem gdzie. Dlatego tak przycięty jest. Jak jest. Tam już se położę na miejscu, kurde, i, i będzie z głowy. Myślałem, że tu mi się może jakaś kałuża zrobi, ale jest spoko, suchar, także, także git tam se z boku postawię. Co trzeba i tyle. I myślę, że będzie spoko. Dobra, no to nic, to ja już kończę na dzisiaj. Tak krótko tylko. Także trzymajcie się jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym dniu walki mojej tutaj. Na razie, cześć.